Cztery ściany wiersza. Maria Duszka zaprasza.
Dobry wieczór. Witam wszystkich naszych słuchaczy. Lech Nawrocki jest emerytowanym profesorem Politechniki Opolskiej. Jest też wszechstronnym artystą, poetą, aforystą, autorem tekstów piosenek, kompozytorem muzyki jazzowej. Należy do Wielkopolskiego Oddziału Związku Literatów Polskich. Przeczytam dzisiaj wiersze z jego tomu zatytułowanego Poszepty. Być poetą. Można nie lubić poetów, popadać w irytację, kiedy o nich mowa. Jednak czytać wiersze. Byle nie używać słowa poezja. Dlatego lepiej nie mówić o kimś, że jest poetą. Tylko kimś, kto coś czasem pisze. Ukradkiem. Całować. Czy to nasze wargi się całują, czy my to robimy? Nie chcę całować tylko ustami, ale całym sobą. Chemia życia. Jeśli nie będziesz miał żadnych zasad, zostaną ci tylko kwasy. Cieszę się. Cieszę się, jak komuś coś się uda. Kiedy ktoś coś stworzy, zdziała cokolwiek, uda mu się dzień, ma udane życie. Gniewa mnie tylko, gdy komuś coś się uda zniszczyć. Co boli? Nie wiesz, co mnie boli, bo mój ból się nie skarży. Milczy, jak grób. Imię. Moje imię ma wiele barw. Najładniejszą wtedy, kiedy ty je wypowiadasz. Kolekcja. Kolekcjonuję twoje słowa, te o miłości. Inne nie mają prawa wstępu. A kiedy wszystko skończy się między nami, tylko one we mnie na zawsze pozostaną. Mój sen nie śpi. Może, żeby inny sen spać mógł. Mój sen czuwa i nic mu się nie śni. Może, żeby inny mógł śnić. Moja noc oka nie może zmrużyć. Pewnie, żeby inna mogła sobą być.
Na razie tak. Pytasz, czy jesteś moją największą miłością życia. Ależ tak, jak dotąd. Na razie. Na wiatr. Rzucam słowa na wiatr, żeby przywiał je tobie, lecz wieje w przeciwną stronę. Krzyczę pod wiatr do ciebie. Czytaj z moich ust, oczu, rąk. Nagość. Poznałem twoją nagość, choć jej nie widziałem, nie dotknąłem. Ale usłyszałem i poczułem twoją czułość, wrażliwość, tęsknotę. Czy można bardziej się obnażyć? Nie mów mi, że robię coś dla kariery, że pnę się po szczebelkach. Może tak to wygląda w twoich oczach. Ja po prostu idę przed siebie, bo nie lubię stać, siedzieć w jednym miejscu. I tyle. Nie muszę. Nie muszę z uśmiechem umierać, bo to nic wesołego, ale także nie z grymasem bólu, kiedy przed oczami przemknie mi całe życie. Nie to samo. Kiedy przytulam ciebie, to nie to samo, kiedy ty pierwsza to zrobisz. Nikotyna. Żar ust zamiast papierosów, które palisz tak namiętnie. Zapal sobie skręta z moich pocałunków. Niech będą twoją nikotyną. Noc. Zamknięci w domu jak w szczelnej kapsule, czujemy przygniatający ciężar ciemności otaczającej nas wokół. Boimy się otworzyć drzwi i okna, by nie wpełzła do środka i nie wchłonęła nas jak otchłań oceanu. Tkwimy jak w urwanym batyskafie, czekając świtu. Piękno. Trzeba mieć piękno w sobie, żeby je dostrzec u innych. Piękno dostrzegania. Dziękuję bardzo.
Cztery ściany wiersza. Maria Duszka zaprasza.
Dobry wieczór. Witam wszystkich naszych słuchaczy. Lech Nawrocki jest emerytowanym profesorem Politechniki Opolskiej. Jest też wszechstronnym artystą, poetą, aforystą, autorem tekstów piosenek, kompozytorem muzyki jazzowej. Należy do Wielkopolskiego Oddziału Związku Literatów Polskich. Przeczytam dzisiaj wiersze z jego tomu zatytułowanego Poszepty. Być poetą. Można nie lubić poetów, popadać w irytację, kiedy o nich mowa. Jednak czytać wiersze. Byle nie używać słowa poezja. Dlatego lepiej nie mówić o kimś, że jest poetą. Tylko kimś, kto coś czasem pisze. Ukradkiem. Całować. Czy to nasze wargi się całują, czy my to robimy? Nie chcę całować tylko ustami, ale całym sobą. Chemia życia. Jeśli nie będziesz miał żadnych zasad, zostaną ci tylko kwasy. Cieszę się. Cieszę się, jak komuś coś się uda. Kiedy ktoś coś stworzy, zdziała cokolwiek, uda mu się dzień, ma udane życie. Gniewa mnie tylko, gdy komuś coś się uda zniszczyć. Co boli? Nie wiesz, co mnie boli, bo mój ból się nie skarży. Milczy, jak grób. Imię. Moje imię ma wiele barw. Najładniejszą wtedy, kiedy ty je wypowiadasz. Kolekcja. Kolekcjonuję twoje słowa, te o miłości. Inne nie mają prawa wstępu. A kiedy wszystko skończy się między nami, tylko one we mnie na zawsze pozostaną. Mój sen nie śpi. Może, żeby inny sen spać mógł. Mój sen czuwa i nic mu się nie śni. Może, żeby inny mógł śnić. Moja noc oka nie może zmrużyć. Pewnie, żeby inna mogła sobą być. Na razie tak. Pytasz, czy jesteś moją największą miłością życia. Ależ tak, jak dotąd. Na razie.
Na wiatr. Rzucam słowa na wiatr, żeby przywiał je tobie, lecz wieje w przeciwną stronę. Krzyczę pod wiatr do ciebie. Czytaj z moich ust, oczu, rąk. Nagość. Poznałem twoją nagość, choć jej nie widziałem, nie dotknąłem. Ale usłyszałem i poczułem twoją czułość, wrażliwość, tęsknotę. Czy można bardziej się obnażyć? Nie mów mi, że robię coś dla kariery, że pnę się po szczebelkach. Może tak to wygląda w twoich oczach. Ja po prostu idę przed siebie, bo nie lubię stać, siedzieć w jednym miejscu. I tyle. Nie muszę. Nie muszę z uśmiechem umierać, bo to nic wesołego, ale także nie z grymasem bólu, kiedy przed oczami przemknie mi całe życie. Nie to samo. Kiedy przytulam ciebie, to nie to samo, kiedy ty pierwsza to zrobisz. Nikotyna. Żar ust zamiast papierosów, które palisz tak namiętnie. Zapal sobie skręta z moich pocałunków. Niech będą twoją nikotyną. Noc. Zamknięci w domu jak w szczelnej kapsule, czujemy przygniatający ciężar ciemności osaczającej nas wokół. Boimy się otworzyć drzwi i okna, by nie wpełzła do środka i nie wchłonęła nas jak otchłań oceanu. Tkwimy jak w urwanym batyskafie, czekając świtu. Piękno. Trzeba mieć piękno w sobie, żeby je dostrzec u innych. Piękno dostrzegania. Dziękuję bardzo.